Tego głosu, który mamy w Unii Europejskiej. Nie pozwolimy na to, żeby głos Polski był niesłyszalny i prawo głosu, i prawo weta było w Unii Europejskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo pani poseł i teraz pan, pani poseł Małgorzata Niemczyk. Panie pośle, w jakim trybie?
W związku z wnioskiem formalnym musi mieć miejsce.
Proszę bardzo.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, przed chwilą doszło do niebywałego zdarzenia. Została przerwana uroczystość o tle religijnym. To jest niedopuszczalne. Poseł Braun, dokonując napaści na uroczystości religijne na polskiej ziemi, gdzie wydarzył się Holokaust, dokonał aktu hańbiącego.
Panie pośle, czy to jest wniosek formalny? Jeżeli tak, to z jakiego punktu?
Dlatego wnoszę o przerwanie obrad, wezwanie pana posła Brauna do Prezydium Sejmu celem wykluczenia z obrad. Na polskiej ziemi, gdzie wydarzył się Holokaust, nie ma miejsca, przestrzeni na akty antysemickie pod dachem Wysokiego Sejmu. Doszło do ataku polegającego na, na zgaszeniu świec chanukowych przy użyciu gaśnicy przez tego oto ekstremistę, co jest bezpośrednią napaścią na akt religijny i na takie zachowanie nie ma w tej Izbie tolerancji. Podtrzymuję mój wniosek.
Panie pośle, dziękuję bardzo.
W trybie sprostowania, panie marszałku?
Rozumiem, już panie pośle, rozumiem, że pański wniosek jest skierowany do Prezydium Sejmu. Przy najbliższym spotkaniu Prezydium pański wniosek przekażę. Oczywiście, że mogę, tak jest. Panie pośle, w jakim trybie?
W trybie sprostowania zostało wymienione moje nazwisko w kontekście niewątpliwie zmanipulowanym i krzywdzącym.
Nie, nie. Panie Marszałku.
Bardzo proszę w trybie sprostowania.
W trybie sprostowania, Wysoka Izbo, nie może być miejsca na akty rasistowskiego, plemiennego, dzikiego, talmudycznego kultu na terenie Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej. Jak rozumiem, przez zebranych przemawia ignorancja. Nie jesteście państwo świadomi przesłania, treści tego aktu zwanego niewinnie świętami Hanuka.
Panie pośle, bardzo proszę odnieść się do słów, które pana dotyczyły, jeżeli pan wypowiada się w trybie sprostowania.
Jest to, panie marszałku, panie marszałku, przypisano mi tutaj, przypisano mi tutaj pobudki rasistowskie, gdy tymczasem ja właśnie przywracam stan normalności i równowagi, kładąc kres aktom satanistycznego, talmudycznego, rasistowskiego triumfalizmu, ponieważ takie jest przesłanie tych świąt.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Bardzo dziękuję.
Wyzywam państwa na dysputę.
Już zakończę.
teologiczną. Chętnie podzielę się informacjami, które do państwa nie dotarły.
Panie pośle, bardzo dziękuję. Proszę zejść z mównicy. Dziękuję bardzo.
Czy mam prawo do sprostowania, panie marszałku?
Proszę. Już pan poseł sprostował.
Przejmuję prowadzenie obrad. Bardzo proszę, panie marszałku.
Dziękuję.
Panie pośle Braun, na podstawie artykułu dwudziestego dwa b regulaminu Sejmu stwierdzam, że na terenie pozostającym w zarządzie Kancelarii Sejmu w rażący sposób naruszył pan spokój lub porządek. W związku z tym zbierze się Prezydium Sejmu, które podejmie stosowne uchwały dotyczące ukarania pana. Chcę pana ostrzec, że jeżeli jeszcze raz stanie się to, co stało się przed chwilą, a więc z mównicy sejmowej będzie pan obrażał wyznawców innych religii, uznam, że naruszył pan powagę Sejmu i wykluczę pana z obrad. Proszę bardzo, jeżeli pan chce, to yy, pro, proszę, niech pan to zrobi.
Sprostowania.
Niech pan to zrobi.
Panie marszałku, wyzywam wszystkich tu zebranych, a także słuchaczy, widzów na dysputę historyczno-teologiczną.
Panie pośle, zwracam panu uwagę.
Chętnie, chętnie wykażę panu, panie marszałku, ignorancję pańską i wszystkich zebranych w dziedzinie, w której tak śmiało pan się wypowiada.
Panie pośle, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu.
Nie ma pan pojęcia o istotnym przesłaniu tego aktu religijnego.
Panie pośle, na podstawie artykułu sto siedemdziesiątego piątego ustęp trzeci regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku. Panie pośle, na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp czwarty regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku i stwierdzam, że uniemożliwia pan prowadzenie obrad.
Czy mam prawo do sprostowania, czy nie? Pan mnie sam tu zawezwał.
Panie pośle, pan nadal uniemożliwia prowadzenie obrad.
Pan mnie sam tu zawezwał.
Zaczął pan znowu obrażać ludzi. Na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp piąty podejmuję decyzję o wykluczeniu pana z posiedzenia Sejmu. Zgodnie z regulaminem Sejmu proszę opuścić salę posiedzeń. Informuję też pana, że zostanie przeciwko panu skierowany wniosek do prokuratury za zakłócenie obrzędu religijnego na terenie Kancelarii Sejmu. Ogłaszam pięć minut przerwy.